Tu w tym domu mieszkały dwie rodziny. Zginęli dwaj mężczyźni. Stanisław i Karol. Karol 65-latek, Stanisław 60-latek.
Dochodziliśmy, skąd to dobiegło. Córa krzyczała, że dom się zawalił. Nie wiedziałem jeszcze który, ale dopiero jak wybiegliśmy na pole, to się okazało, że to dom kuzynostwa. Leży w gruzach i zaczyna się palić. Razem z sąsiadami lecieliśmy na to miejsce. No i po prostu jakąś zobaczyć, czy kogoś nie trzeba ratować. No tragedia wielka, no bo nie było w zasadzie wiadomo, czy ile osób było w środku, czy ktoś przeżył, czy jest potrzebujący.
Tam byli pana najbliżsi.
Najbliżsi, no kuzyn z kuzynką.
Policja, także biegli z zakresu pożarnictwa już tutaj działają na miejscu.
Dzisiaj czynności na miejscu nadzoruje prokurator prokuratury rejonowej w Cieszynie. On tutaj jest głównodowodzącym, jeżeli chodzi o oględziny miejsca zdarzenia. Nadzoruje te czynności wykonywane przez policjantów, jak również przez biegłych.
Panie rzeczniku, kiedy wasze prace się tutaj zakończą, tej komisji, i kiedy to będzie można potem już wszystko wysprzątać?
Sądzę, że dzisiaj, natomiast tutaj oczywiście ostateczne słowo należy do prokuratury, która dysponuje tutaj teraz tym terenem. Te czynności muszą być w pełni zakończone.
Te 7 osób, które zamieszkiwało ten dom, to była jedna wielka rodzina, czy to były dwie rodziny różne?
Były dwa osobne gospodarstwa domowe. Jedno ze starszych małżeństw mieszkało w przybudówce, które tworzyło jedną bryłę tego budynku. A drugie starsze małżeństwo wraz z swoją córką, jej dzieckiem i partnerem zamieszkiwali w drugiej części budynku. Żony tych mężczyzn, którzy zginęli, to było rodzeństwo, a także tu były osoby spokrewnione ze sobą.
Jak mówią ich sąsiedzi, ich bliscy, to byli naprawdę rodzinni ludzie, którzy zawsze pomagali. Karol był taką złotą rączką. W wielu domach prowadził remonty, zajmował się ogrzewaniem. Stanisław z kolei pracował dla miasta w Zakładzie Gospodarki Komunalnej i też pomagał tutaj mieszkańcom. No jak widzimy, z domu niestety nie zostało nic. Wiele osób nie może uwierzyć w to, co się tutaj stało.